Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Soma. Jest to już czwarty odcinek. Obok siedzi siostra, możesz pomachać ręką. Siedzi tutaj, siedzi, zatrzymuje mi towarzystwo. Sam musiałem mikrofon poprawić. No i dobra, gdzie my skończyliśmy, ja sobie nie mogę przypomnieć. Aha, wróciliśmy tu, zaktualizowaliśmy sobie telefon. Chwilkę, ja to sobie jeszcze załączę tylko. I ten, ten, ten stopera. Znaczy niepotrzebnie, bo mam obok, ale dobra. Dobra, to lecimy. Stoper sobie zaktualizowaliśmy. Dobra, teraz skup się na grze. A więc tak, tak jak tytuł odcinka, jak najdalej, jak najszybciej, tak? Ale to tak nie działa, <laughs> moi drodzy, to tak nie działa jak najdalej, jak najszybciej. Dobra, tam jest ten robot, który mnie straszył. Jakaś M cztery by się przydała z C S A. Dopóki... Oś ty szmotu, ty! Tam coś chodzi. No to idź! No wy nie słyszycie, co ona mówi. Ona mówi, to idź, tam coś chodzi, idź, ja, już, ja, idź, no. Ci coś, źle zeżre cię coś, idź.
O Boże, to jest jakaś powalona gra.
Tylko!
Tylko zostanie zauważył.
Ta. Nie dotykaj mnie ręką, nie dotykaj mnie ręką. Odejdź, odsuń się. Wypieprzaj ode mnie, robocie.
To nie jest jakiś Oculus do Rezi czy coś. Zostanie zabawny.
Cio, tam się coś kręci. Nie dostanę zawału. Pier- ja pierwszy raz gram w to gówno.
Słuchajcie, nie. To nie jest żaden Oculus.
Cicho, zamknij się. Cicho! Nie mów, że coś chodzi. Żeby znowu na mnie nie wyskoczyło to gówno z góry. Wypiep, wypadł tam. Co to? To mam brudny monitor. Zaktualizowałem. Ta! Nie mogę zamknąć. Fajnie, no. Ale ładnie tu jest. No zajebiście tu jest. Wypadł mi z tą maszyną.
Nie, to jakieś... Jakaś maszyna do cięcia pizzy czy coś jest, dobra. Możemy iść spokojnie dalej. <clears throat> Dobra. To nie ma jakiegoś takiego cichego chodzenia jak w C S, nie wiem. O, zapis. Gra się zapisała. Cholera. Ten robot nie ma uszu, jakieś czujniki ma. Obserwacja. Obserwator na górę. Zamknięte. Ochrona. Co to dyndza? Co ty do mnie mówisz? O, schizy. Schizy. O cholera, mam schizy, patrz. Oż ty gnido. Kamera. Ten robot mnie widzi. Fuck you! Fuck you, robocie! Fuck off!
Ah, shit!
Co? A włóż palca w dziury.
What was that?
I zaktualizował nam się mózg.
It doesn't hurt anymore.
Cii. O, weź te ręce ode mnie. Weź te ręce. Fajnie, ten robot, ten robot porusza się kanałami. Okej, chodźmy do kanałów. Na pewno go tam nie spotkamy. Na pewno nie spotkamy robota, który chodzi po kanałach, gdy będziemy w kanałach. Na pewno.
To po co tam wlazłeś?
No bo musiałem, no to na tym... O to chodzi. Trzęsie się! Nie trzęś się. Nie trzęś. Czemu ja wychylam głowę?
Jaka mina.
Oż kurwa.
Ty robisz?
Się wychylą! Tak jak w każdej grze musimy iść tam, gdzie był nasz przeciwnik. A więc idziemy.
Nie wychylaj tego łba.
Tam jest zamknięte, ale może uda nam się otworzyć, bo my mamy... My mamy te supermoce. Nie, jednak się nie udało. Coś tam widzicie na tym nagraniu z tego co widzę. Coś tak trochę czarno, ale coś widzicie, więc jest okej. Dobra, mamy jakieś dziury i to... Fuck! Idzie robot. No, zapisowanie. No wstań już w tym tunelu, czego ty kucasz? To kapie... Krew robota, zamknij to. <gasps>
Dobra?
Jest robot! On gra w Minecrafta!
Tak.
Kucaj! Patrz! Ech! Ja ci zaraz dam. Czekaj, ja tu zaraz ci takie zwarcie zrobię. Ty gnido. Ty jakiś... Ty jakiś cwany. Co to?
Nie działa. O, mam jakieś guziczki. Patrz, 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 patrz. Nie wychodź mnie, zostawiaj mnie z tym sama. Samemu. Aha, fajnie. Dobra. Ładowanie systemów. O kuźwa. Mamy online.
Oh, what is...
Ty kolombadę.
What, what's happening? Hello? Is there anyone there?
Uh, hey, hey, can you hear me? Huh.
I hear you. Uh, Absalom, what's going on?
No, mów do mnie.
Uh, I, I have no idea. I, I just sort of woke up here.
In the room right now?
Uh, it, it was, it was like a, a seat with a helmet.
Is that right? Uh, what's your name?
I, I'm Simon Jarrett.
Daj chlubkę.
And what do you... Ah, oh, signal... Damn relays. Where are you now?
Uh, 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 someplace dealing with electrical power. I, I'm not sure if it's a plant or a transformer.
Mm, celownik to jest.
Uh,
Yeah, you're probably in the thermal plant somewhere. You want to go upstairs to the comm center. It's the room with the dome ceiling.
uh, hey, look, look, this place is not... There's something seriously wrong here.
Nie.
Hello?
I'm sorry I didn't catch that. We lost another relay. Just listen, head for the comm center upstairs. I'll wait here.
Doors unlocked. Unlocked. Dobra, włączyliśmy prądy. Prądy. O kuźwa, jakie chłodzenie. Ty no ładny kulerek.
Dobra, podkręcamy procka, nie? Nie, to jest jakaś elektrownia atomowa. Czy coś w ten deseń. No bo tam nam jakaś morda wyskoczy. No dobra, no. No to w takim razie kończymy odcinek, nie? Skoro był autosave. O kurwa. Ło. Bo kończymy odcinek, no. Jeśli chcesz zobaczyć kolejny koniecznie, to o, o, lajkuj. Lajkuj koniecznie. No i trzymajcie się. Na razie. Kurde. Cześć.